Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
To jest właśnie Premier League, to jest właśnie magia najlepszej ligi świata. Poniedziałkowy wieczór, mecz, który nie zapowiadał się specjalnie, a jednak końcówka spotkania Fulham z Brentford oddała i to oddała z nawiązką. O tym meczu porozmawiamy sobie w naszym programie Przerwa na kawę Dogrywka, który po każdej kolejce kończącej się w poniedziałek jest takim uzupełnieniem do naszej klasycznej przerwy na kawę. Ja nazywam się Krzysztof Bielecki, razem ze mną oczywiście Maciej Łaszkiewicz.
Dzień dobry, witam.
I co?
Tak.
Nie chciało nam się tego nagrywać przez jakieś osiemdziesiąt pięć minut, bo w tym meczu nie działo się absolutnie nic.
Bardzo.
No ale ta końcówka, ta końcówka oddała. Brentford strzeliło sobie bramkę na samym początku tego meczu, w pierwszej połowie. Witali Janelt zafundował nam takie solidne uderzenie i to był w zasadzie jedyny jakiś pozytywny akcent ze strony Brentford w tym meczu. I wydawało się, że ekipa Thomasa Franka w końcu dowiezie, w końcu uda im się utrzymać to zwycięstwo, a jednak znowu wszystko się schrzaniło.
Wiesz, jest coś w tym, że Brentford jeszcze w tym sezonie nie zachowało czystego konta. <laughs> I tak oglądałem sobie ten mecz i miałem takie, no, będzie idealny i, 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 i tworzy się idealna narracja pod to, że w końcu zagrali taki mecz, w którym pokazali defensywnie, że wszystko tam funkcjonuje jak należy, bo Fulham ostrzeliwało bramkę Marka Flecka, tak naprawdę od pierwszej minuty, bo ta pierwsza połowa też była na, na korzyść Fulham i tam tych strzałów było naprawdę mnóstwo i w drugiej połowie to już wyglądało jak takie nawet rozpaczliwe próby gdzieś z okolic pola karnego, e, takie strzały na wiwat w kierunku bramki Brentford. Do tego jeszcze Thomas Frank postanowił wzmocnić tę defensywę, wprowadzając na koniec dodatkowego obrońcę. No ale jednak, rzeczywiście, coś się w tym meczu wydarzyło. Ja w ogóle, dro, dro, drogi widzu, drogi słuchaczu, jeżeli naprawdę bez cienia ironii odpaliłeś nasz kanał teraz we wtorek, żeby posłuchać o tym, jak omawiamy z Krzyśkiem mecz Fulham z Brentford, który no nie zapowiadał się na wybitne widowisko i takim przez te osiemdziesiąt dziewięć minut rzeczywiście nie był, no to wielki szacun tutaj z mojej strony, szanowny widzu, że, że, że jednak chcie, chcesz nas, nas posłuchać i posłuchać tego, co mamy do powiedzenia na temat potężnego, pięknego Harry'ego Wilsona, który no odwrócił losy tego meczu i to taka naprawdę no bardzo nietypowa postać, nie wiem, Krzyk, czy ty byś wskazywał właśnie Wilsona jako taką e, ewentualnie jakiś taki impuls z ławki gościa, który będzie w stanie odmienić losy tego meczu, bo ja się kompletnie tego nie spodziewałem.
Znaczy, ja generalnie myślę, że fajnie z perspektywy klubu Premier League mieć takiego piłkarza jak Harry Wilson na ławce rezerwowych, który zawsze może coś zrobić e, i zawsze jest e, niebywale groźny. No tutaj wystarczy przytoczyć, że osiemdziesiąta pierwsza minuta Harry Wilson e, wchodzi na boisko i chwilę później ładuje dwie bramki. E, Ten pierwszy gol cudowny swoją drogą. To jak on to... Ja nie wiem, nie wiem czyje to było, czyje to było wykończenie. E, Kojarzy mi się taka ekwilibrystyczna e, sztuka uderzania piłki, nie wiem, z Dymitarem Berbatowem może, może trochę z Erlingiem Haalandem obecnie, ze Zlatanem Ibrahimowiczem, no ale to są naprawdę <clears throat> naprawdę te nazwiska największe i największy, najwięksi technicy w historii futbolu.
Zlatan? Tak.
No bo rewelacyjnie skończył to Harry Wilson, więc tutaj czapki z głów. No a ta druga bramka, kapitalny kontratak. I tutaj znowu chyba musimy wyróżnić piłkarza, którego lubimy chwalić w tym sezonie, zresztą nie tylko w tym sezonie. Anthony Robinson, zawodnik, który był bardzo aktywny w trakcie tego spotkania i zasłużył też na tą asystę, którą zanotował w końcówce.
Piękny, wszechstronny jest to piłkarz. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, na jakiego klasowego lewego obrońcę wyrósł nam Anthony Robinson, bo kojarzymy go jednak głównie chyba z e, takiej gry w defensywie, czy jakichś takich wślizgów, e, czy generalnie gdzieś tam bieganiem box to box po, po tej swojej lewej stronie, ale tutaj zaliczył naprawdę świetną asystę. E, to nie był pierwszy raz, gdy Robinson próbował jakoś strzelić tę piłkę w, w pole karne, szukając swoich partnerów, ewentualnie ustawionych gdzieś bliżej bramki, ale wcześniej wszystko piłkarze Brentford blokowali i nie dawali mu za bardzo na, na, na nie pozwalali mu na zbyt wiele, ale mimo wszystko udało się, znalazł Wilsona, który oddał ten strzał. No tak jak pierwszy był jakimś takim przebłyskiem geniuszu, ten pierwszy gol strzelony piętką, tak ten drugi to był <laughs> jednak taki czysty, nie chcę powiedzieć przypadek, ale jednak trochę szczęście, bo Wilson składał się do strzału głową, a koniec końców ta piłka odbiła się chyba od barku, więc nie było to czyste uderzenie, ale dośrodkowanie było na tyle proste, łatwe i w punkt, że Harry Wilson mógłby tak naprawdę tam, nie wiem, klatką piersiową oddać ten strzał, a tak czy inaczej byłoby to groźne uderzenie na bramkę Marka Flekkena i chyba nawet fakt, że oddał ten strzał taki trochę właśnie nieczysty, zmylił dodatkowo holenderskiego bramkarza i zostawił tak naprawdę tutaj Brentford mocno skonsternowane i takie no wręcz zrezygnowane po tym, co się stało, bo faktycznie mocno, mocno walczyli, ale no tutaj akcja dwójkowa Robinsona z Wilsonem. Nie pamiętam, kto tam asystował przy tej pierwszej bramce, ale to, był, to, to było też naprawdę...
Adama Traore.
Tak, to Adama Traore to było też bardzo fajne dośrodkowanie i oczywiście tam więcej dał od siebie Harry Wilson, ale faktycznie udało się w końcu te dwie czysto piłki wstrzelić w pole karne i to Brentford w tym meczu zabiło.
No ta ekscytacja i te sceny po, po tej bramce Harry'ego Wilsona i po końcowym gwizdku na Craven Cottage naprawdę niesamowite. Na własnej skórze w tym sezonie mieliśmy okazję przeżyć atmosferę tego stadionu i zobaczyć, jak, jak rewelacyjna jest to atmosfera właśnie na stadionie Fulham. Ale wracając jeszcze odrobinę do, do przebiegu samego tego spotkania, miałem trochę wrażenie, że Marco Silva może odrobinę przekombinował, wystawiając skład Fulham na to spotkanie z Brentford, bo szansę otrzymał Reiss Nelson, I o ile uważam, że skorzystał z niej bardzo dobrze, bo był mega aktywnym zawodnikiem, zabrakło naprawdę niewiele, żeby jeszcze w pierwszej połowie strzelić nawet nie jedną, a dwie bramki, bo miał dwie doskonałe sytuacje. Bardzo dużo szarpał, był naprawdę aktywny i, i, i myślę, że wykorzystał tą swoją szansę, którą dostał od Marco Silvy, ale gdybym ja szczerze miał wybrać zawodnika, którego posadziłbym na ławce rezerwowych, robiąc właśnie miejsce dla Reece'a Nelsona, to nie sadzałbym chyba Adamy Traore, który zaliczył naprawdę kapitalny start tego sezonu, a bardziej wybrałbym chyba Alexa Iwobiego i mam wrażenie, że Adamy Traore troszeczkę brakowało w tym spotkaniu w ekipie Fulham.
Mhm. No ale jak już się pojawił, no to <laughs> zaliczył asystę, więc tutaj...
No tak, i to też, to też jest, to też jest dosyć mocno znamienne, że Adama Traore wszedł i praktycznie od razu, praktycznie od razu zrobił różnicę, więc no tutaj ten impuls z ławki w Fulham był naprawdę, naprawdę istotny.
Mhm.
No i pytanie, czy gdyby, gdyby właśnie Traore nie zagrał od początku kosztem Iwobiego, to to zagrożenie nie płynęłoby z dwóch stron, a nie tylko z tej strony Reece'a Nelsona, który, jeszcze raz podkreślmy, zagrał naprawdę bardzo dobre spotkanie.
Wiesz, Nelson wydaje mi się być takim piłkarzem, który ma e, dużo jakości, jeżeli chodzi o dribbling, ale może mieć też dużo, jeżeli chodzi o wykończenie. Ja też oczywiście nie będę oceniał jakoś tak, nie wiem, szeroko tego piłkarza, bo e, mało go widzieliśmy mimo wszystko gdzieś tam w tym Arsenalu, nie grał aż tak często, natomiast jest to zawodnik troszkę chyba inny od Adamy Traore, który jest po prostu piłkarzem, który no, potrafi biec przed siebie i, i no, dośrodkować czasami piłkę, tak.
Mhm. Szybko.
Grunt tutaj to, to, to właśnie ta prędkość.
Biec, biec szybko, kopnąć mocno.
<laughs> Tak, i Alex Iwobi też jest takim piłkarzem bardziej mimo wszystko gdzieś tam kojarzonym przeze mnie jako taki piłkarz schodzący do środka, więc tutaj być może planem Fulham, planem Marco Silva na ten mecz było mieć takich dwóch skrzydłowych, którzy bardziej będą jednak mimo wszystko gdzieś tam się mieli ku, ku środka, środka boiska, a jednak Adama Traore jest takim typowo przyklejonym do linii skrzydłowym, ale no tak czy inaczej wydaje mi się, że tutaj e, miał rzeczywiście czym postraszyć Marco Silva, bo tam przecież wiemy też, że Rodrigo Muniz jest cały czas w odwodzie, to jest też napastnik, który e, no właśnie ja z nim mam trochę problem, bo miał naprawdę dobry ten poprzedni sezon, to ten a aktualny trochę, trochę może delikatnie zawodzi i w międzyczasie Raul Jimenez tam się obudził, więc tam widać, że jest ta rywalizacja, ten pierwszy skład, ale to jest też piłkarz, który myślę, że jest w stanie dać trochę jakości Fulham i też jest takim zawodnikiem, na którego warto postawić na to ostatnie piętnaście dwadzieścia minut. Tutaj w tym meczu jeszcze brakło, bo tak sobie patrzę na ten wyjściowy skład Saszy Lukicia, bo to jest taki zawodnik, który zazwyczaj gra w środku pola, natomiast ty mówiłeś o tym, że Reiss Nelson wykorzystał swoją szansę, to ja bym chciał powiedzieć, że Sander Berge też wykorzystał swoją szansę, bo wyglądał dzisiaj w tym meczu naprawdę bardzo dobrze i skorzystał z nieobecności swojego naturalnego um, konkurenta w grze, jeżeli chodzi o ten, ten środek pola, ten defensywny środek pola. I tutaj widać, że to jest może być kolejny ten transfer Fulham, który gdzieś tam w perspektywie, dłuższej perspektywie może się tak naprawdę w tym, w tym, w tym klubie sprawdzić i spłacić.
No zdecydowanie tak. Generalnie to był taki pojedynek, mam wrażenie, menedżerów, których często typuje się do objęcia jakiegoś lepszego klubu, bo i Marco Silva, i Thomas Frank pracują już w swoich klubach spory czas i co chwilę przy jednym i przy drugim pojawia się taki znak zapytania, gdzie jest sufit jednego i drugiego. Thomas Frank był też oczywiście łączony z objęciem posady menedżera Manchesteru United, Marco Silva też już niejednokrotnie gdzieś tam był linkowany może z troszkę mniejszymi klubami, ale też te, też te jego nazwisko w mediach się przejawia. I zastanawiam się, którego z nich cenisz wyżej? Jak myślisz, czy Marco Silva ma ten sufit postawiony wyżej? Czy może jest to jednak Thomas Frank? Bo są to menedżerowie inni od siebie, ale mający dużo podobnego moim zdaniem.
Mhm. Wiesz, Marco Silva ma chyba trochę większe doświadczenie mimo wszystko, bo to też nie jest pierwszy klub, który prowadzi na poziomie Premier League.
Mhm.
Wcześniej był i Watford, i był Everton, i chyba jeszcze było coś po drodze, chociaż już do końca nie, nie pamiętam, ale no to jest taki trener, który tak naprawdę od momentu, gdy pojawił się tylko tak, było jeszcze, faktycznie było chyba jeszcze Hull City, ale to szybko sprawdzę, za chwilkę to, to poprawimy.
A nie jakieś Hull City? Przypadkiem? Nie.
Natomiast Marco Silva od kiedy tak naprawdę trafił do, do Premier League i właśnie chyba trafił do, do Hull, to był taki trener, który od razu tak naprawdę gdzieś był takim gorącym nazwiskiem i było to już wiele lat temu, bo nie, nie wiem dokładnie, kiedy był ten jego pierwszy sezon, ale, ale myślę, że to było już dobre sześć siedem lat temu, coś koło tego, więc on już tę swoją markę.
Tak. dwa tysiące siedemnasty rok w Hull pojawił się.
Okej, czyli siedem lat, no dobra, okej, okay. coś, coś, coś takiego właśnie mi się kojarzyło. Później Watford, potem Everton i teraz Fulham i to jest na pewno taki trener, który może został zapomniany właśnie przez to, że troszkę może zbyt często te kluby zmieniał i e, może też nie był tak typowo z nich zwalniany, bo, bo do Watfordu to był chyba awans z Watfordem akurat, znaczy do, z Hull do Watfordu dla niego to był awans taki, taki trenerski. E, Watford tam się potem na niego obraził, <laughs> go zwolnił, wiadomo jak to Watford. Więc taki trener, który teraz trochę odbudowuje tą swoją renomę, tak? I robi to naprawdę w bardzo dobry sposób, bo Fulham daje mu naprawdę dużo narzędzi do tego, żeby tutaj się cały czas trenersko rozwijać. Oczywiście ten skład nie jest jakiś taki super, tak? Ale naprawdę dostaje dużo zaufania ze strony zarządu Marco Silva. On też zresztą odwdzięczył się tym, że nie poszedł za pieniędzmi do Arabii Saudyjskiej, gdy była taka oferta rok temu, więc to, to jest taki trener, którego ja już po prostu utożsamiam z tym Fulham i I Fulham mnie rzeczywiście w tym sezonie też zaskakuje, bo przed tym sezonem mówiliśmy, że to może być drużyna, która oddając tych swoich najlepszych piłkarzy, czyli e, Tosina Adarabioyo, czyli e, ojeju, kto tam z tego wpadł, João Palhinha, tak, e, Tima Rima, e, ojeju, tych piłkarzy było naprawdę kilku, którzy z, z Fulham odeszli, a mimo wszystko gdzieś tam udało się cały czas ten zespół e, poskładać e, i cały czas wydaje się, że w tej drużynie jest odpowiednio dużo jakości, żeby żeby ta ekipa skończyła sobie spokojnie w środku tabeli, ale no nie wydarzyłoby się to wszystko, gdyby nie, gdyby nie Marco Silva. Natomiast przechodząc sobie do Thomasa Franka, oczywiście, bo tutaj się rozgadałem, a twoje pytanie było to, kogo cenię wyżej, to chyba właśnie Thomasa Franka, bo <laughs> mimo wszystko, mimo że, mimo że Marco Silva ma już to doświadczenie i tak dalej, to Frank mi się wydaje takim większym potencjałem chyba, jeżeli chodzi o, o trenera.
Mhm. Ale też troszeczkę, troszeczkę nie wiem, czy się, nie wiem, czy się zgodzisz, że Thomas Frank pracuje też na innym potencjale, że w Fulham jednak te transfery się pojawiają.
Tak.
E, Thomas Frank mimo wszystko zazwyczaj pracuje z tą samą grupą ludzi i tam te dodatki do składu nie są tak na, na tyle widoczne jak w przypadku Fulham. No, Fulham wiadomo też nie, nie, nie kupuje jakoś mega, mega dużo, no ale nawet, nawet to okienko poprzednie, Emil Smith-Rowe, Reiss Nelson, Joachim Andersen, no to są mocne transfery.
Mhm. Tak, tak, to Andersen mógłby spokojnie grać w którymś z klubów, nie, nie wiem czy Big Six, ale generalnie z tych trochę silniejszych klubów niż, niż Fulham, bo ja cały czas gdzieś tam utożsamiam tę drużynę raczej ze, ze środkiem e, tabeli. Tak samo Emil Smith-Rowe jeszcze nie, niedawno prezentował naprawdę bardzo dobrą formę w Arsenalu. E, Brentford nie zrobił takich transferów, tak? Jeżeli już kogoś kupił z klubu Big Six, no to Fabio Carvalho, który był raczej z Liverpoolu wypychany i raczej tam ani na chwilę się jakoś specjalnie nie przebił, więc pod tym kątem rzeczywiście Fulham ma trochę więcej możliwości, tutaj ma trochę więcej i pieniędzy do wydania i ma taką trochę większą renomę, bo też i wcześniej oczywiście grali w Premier League, zanim awansowali z Marco Silvą. A Brentford faktycznie to jest drużyna, która no cały czas jest takim kopciuszkiem. Ja, ja wiem, że może to już nie pasuje do tej drużyny, bo to jest chyba ich czwarty sezon w Premier League, ale wielokrotnie w trakcie tej transmisji, nawet podczas tego meczu e, komentatorzy Piotrek Domagała z Maćkiem Łuczakiem podkreślili, jak bardzo ta drużyna jest taka, jak, jak duża jest stabilizacja w tej ekipie, że przytoczyli na przykład to spotkanie w finale e, baraży i to nie w tym finale baraży, który Brentford wygrało i awansowało do Premier League, tylko rok wcześniej, że kilku piłkarzy tak naprawdę cały czas z tamtego składu
Mecz, mecz imienia, mecz imienia Dawida Rai.
I, i Joe Bryana, który strzelił wtedy dwa gole dla, dla Fulham i to Fulham wtedy awansowało do Premier League.
Mhm, mhm.
Um, ale do tych rzeczywiście tych piłkarzy Brentford tak naprawdę z tamtego składu no, mamy cały czas w tym aktualnym, czyli ci wszyscy zawodnicy chociażby tego środka pola, czyli Mathias Jensen, Christian Norgaard czy, czy Vitaly Janelt, to są wszystko zawodnicy z Championship. Bryan Mbeumo przecież też grał cały czas w tej drużynie w Championship. Ethan Pinnock, o którym jeszcze za chwilkę sobie pewnie parę słów powiem, bo to jest wyjątkowa postać, również z tą drużyną przeszedł już tak naprawdę dosyć długą drogę, więc tutaj Thomas Frank mi się kojarzy jako taki gość, który zawsze przed każdym sezonem patrzy na ten skład Brentford i myślę sobie, no tam nie ma aż tak dużo jakości, tam nie ma aż tak dużo talentu, żeby tak jednoznacznie powiedzieć, że to jest ekipa na pierwszą połowę tabeli albo na pewne utrzymanie na, nie wiem, jedenastym miejscu czy coś takiego. A Thomas Frank jednak chyba taką właśnie swoją e, postacią, też taką elastycznością taktyczną, no bo dla mnie Fulham Marco Silva to jest po prostu cztery dwa trzy jeden i ja wiem, co oni będą grać, tam za, za dużo zmian nie ma, może w tym sezonie trochę nowa pozycja wymyślona dla Andreasa Pereiry, który dotychczas był takim, taką typową dziesiątką, jest trochę cofnięty, delikatne tutaj widzę zmiany, tak, ale Thomas Frank w trakcie meczu potrafi po prostu tę taktykę zmienić trzy czy nawet cztery razy i to też robi wrażenie, bo Brentford wydaje się być drużyną, która też potrafi się bardzo szybko do, do takich zmian taktycznych dostosować, więc tutaj no Frank na pewno mo- jestem ciekaw, co by się stało, gdyby dostał rzeczywiście jakiś silniejszy klub, może nie od razu Manchester United, bo to, to jest rzeczywiście taki dosyć duży przeskok i, i chcieliśmy trochę chyba, żeby to się wydarzyło, bo no ja na pewno też nie wiem, jak, jak, jak u ciebie to było, ale też e, raczej, raczej byłeś za tym, żeby ewentualnie spróbować Thomasa, Thomasa Franka w United. Ale gdyby, nie wiem, zwolniło się jakieś miejsce, może gdyby Aston Villa się powinęła noga, czy jakiemuś Tottenhamowi w najbliższym czasie, no to się oczywiście nie zanosi, tak? Ale gdyby coś takiego się wydarzyło, no to myślę, że Thomas Frank byłby idealną postacią, żeby, żeby sięgnąć właśnie po, po tego menedżera.
A na przykład na przykład Newcastle United po Eddie po Eddie Howe?
Tak, też. Jak najbardziej, tak, tak. Też, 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 też bym próbował.
Taki, tak mi się teraz patrząc, patrząc na tabelę Premier League, tak sobie, kurczę, ten West Ham też, to też byłby fajny fit. No wiadomo, że w tej chwili Brentford jest wyżej w tabeli i ten West Ham też nie jest jakimś wielkim klubem, no ale jedno, może nie, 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 nie powiem, że West Ham nie jest wielkim klubem.
O. No właśnie, tak.
West Ham jest mhm. wielkim klubem i ma wielkie możliwości i wielkie aspiracje, więc jednak mimo wszystko byłby to taki szczebelek wyżej na tej, na tej drodze trenerskiej Thomasa Franka. Więc no jest kilka takich klubów, które mogłyby to zrobić. Kończąc już ten wątek tego meczu i kończąc wątek Brentford, wymieniłeś jedno nazwisko, o którym warto sobie tutaj kilka słów powiedzieć, bo nie mieliśmy chyba ostatnio, ja na pewno nie wiem, czy wspominaliście o Ethanie Pinnocku w poprzedniej przerwie na kawę, ale jeżeli nie, to warto tutaj nadmienić, bo to jest jedna z najpiękniejszych przygód w ostatnich latach w angielskim futbolu, z najpiękniejszych historii i pokaz tego, jak ważne i jak istotne są niższe ligi w Anglii. E, wspomniałeś o tym, że Ethan Pinnock z Thomasem Frankiem pracuje już bardzo długo, to jest chyba jego szósty w ogóle sezon, e, sezon w Brentford. E, prawie dwieście meczów w non-league, czyli poniżej tego czwartego poziomu rozgrywkowego w Anglii, e, sto trzydzieści cztery mecze w Football League i wreszcie w tym poprzedniej, w poprzedniej kolejce Premier League sto występów w Premier League Ethana Pinnocka, e, czyli chyba takiej współczesnej ikony Brentford i takiej postaci w tej erze Premier League, którą no, zapamiętamy na pewno na, na, na bardzo długo i gdzieś obok Briana Mbeumo, gdzieś obok Ivana Toneya w tym całym czasie, to Ethan Pinnock jest tą kluczową postacią.
Mhm.
Pojawił się na, na socialach Brentford taki fajny filmik, w którym Thomas Frank dziękuje właśnie za te za te wszystkie występy Ethana Pinnocka i podkreśla wagę tej jego, tej jego historii. Tam padają takie słowa, że grał gdzieś w jakiejś pięćsetnej lidze w Anglii, że już powoli myślał, że to jest koniec dla niego kariery, zaczął robić, zaczął robić dyplom w jakimś tam zarządzaniu sportowym, żeby zabezpieczyć sobie jakoś w inny sposób swoją przyszłość, a tymczasem ta historia potoczyła się dla niego tak, że trafił do Premier League i zaliczył w niej sto występów. To jest naprawdę świetna historia.
Tak, tam jeszcze w tej wypowiedzi i tym takim speechu um, Thomasa Franka padło takie zdanie, że Ethan Pinnock był jednym z najbardziej takich e, consistent, czyli e, kurczę, teraz mi zabrakło słowa po polsku, e, takim równym, tak, piłkarzem, który zawsze miał ten taki, grał na takim naprawdę wysokim poziomie.
Mhm.
E, I to jest racja. Ja nie przypominam sobie jakichś takich okresów, w którym Ethan Pinnock byłby, nie wiem, no naprawdę mm, musiał być odstawiany od Thomasa Franka na ławkę rezerwowym czy coś w tym rodzaju. To jest gość, który rzeczywiście przez większość swojej kariery grał na niższych poziomach rozgrywkowych. Trafił do tego Brentford, on z tym Brentford wszedł do Premier League i nie było zupełnie widać przeskoków poziomów. On naprawdę dopasował się do tej Premier League w sposób perfekcyjny i to taki zawodnik, który no często gdzieś tam omijany, nie, nie, nie wspominany w, nie wiem, jakichś tam jedenastkach sezonu czy coś takiego oczywiście, bo, um, bo trudno wyciągać takich, tak, tak, takie nominacje z zespołu pokroju Brentford, natomiast zawodnik, który na pewno no, jest, był naprawdę bardzo solidny na przestrzeni tych ostatnich e, kilku lat i przypomina mi się postać taka, na pewno pamiętasz, na pewno kojarzysz Ashleya Williamsa w Swansea, który też awansował z tą drużyną do, do Premier League i też nigdy nie zawodził, też był piłkarzem, który po prostu wpasował się w to Premier League i był po prostu takim liderem defensywy drużyny ze środka czy z dolnych rejonów tabeli.
Mhm, oczywiście.
E, Nie wiem, Ryan Shawcross na przykład w Stoke City też, no to, to są tego typu piłkarze, których naprawdę może nie doceniamy na co dzień, ale naprawdę są fenomenalny, fenomenalnymi zawodnikami, którzy przeszli naprawdę fajną, ciekawą drogę, bo w przypadku Ashleya Williamsa też tam kojarzę, że były niższe ligi mimo wszystko, zanim, zanim trafił do Premier League, to właśnie awansował z, z, z Swansea, więc bardzo taka analogiczna sytuacja, bardzo analogiczna kariera i też oczywiście szanuję potężnie.
Były, były niższe, były niższe ligi Hednesford Town, pierwsze trzy sezony w piłce nożnej, non-league, później Stockport County, e, trzecia liga cały czas, no i później już Swansea City od League One. Ta przygoda zakończona też w Evertonie tym epizodem dwusezonowym, więc tak samo kapitalna przygoda Ashleya Williamsa.
Mhm. Tak, e, cieszę się, że mogliśmy tutaj <laughs> chociaż taki wątek Swansea e, przemycić przy okazji Ethana Pinnocka, bo ja, ja w sumie cały czas żyję trochę tym, tymi sezonami dwa tysiące trzynaście, czternaście, piętnaście czy szesnaście. A właśnie Ethan Pinnock jest takim też, ostatnio napisałem na Twitterze, jest takim trochę Barclaysmanem tych e, aktualnych czasów. Tak, tych takich współczesnych.
Współczesnych czasów. Tak, tak.
Za te parę lat będziemy, nie wiem jak będziemy nazywać tę erę, bo, bo nie ma, <laughs> nie ma sponsora tytularnego Premier League aktualnie, ale jeżeli będziemy gdzieś tam wracać pamięciami do tych lat dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia cztery, no to Ethan Pinnock jest na pewno taką postacią kultową.
Musimy jakieś takie, jakieś takie określenie do naszego programu, jakiś, nie wiem, cappuccino man czy coś takiego. To będzie, to będzie idealne, idealne określenie dla takich piłkarzy. A o Swansea, o poprzednich sezonach Swansea, o poprzednich sezonach Championship, aktualnych sezonach Championship w szóstej Lidze Europy. Już jutro nowy odcinek szóstej Ligi Europy, także zapraszamy serdecznie na nasz kanał, zapraszamy serdecznie do sprawdzania Spotify, wbijajcie, bo no, na pewno się pojawi, a jeżeli nie chcecie przegapić, to zasubskrybujcie nasz kanał. Zbliżamy się już wielkimi krokami do dziewiętnastu tysięcy subskrypcji, zostały chyba trzy do wbicia, więc liczę, że dzisiaj to się wydarzy.
O, to już są na dawno wbite, na sto procent już są dawno wbite. A jeżeli nie są, to na co czekacie, drodzy widzowie?
To nadrób widzu, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw tutaj łapkę w górę. E, dwadzieścia dwie minuty o meczu Brentford z Fulham. Słyszymy się w tym samym składzie w szóstej Lidze Europy. E, Słyszymy się w innym składzie za tydzień przy przerwie na kawę, bo na pewno nie będzie Jonasza, ma już jakieś plany. E, U mnie też może być ciężko, więc Maciek poleci sam na kierownicy i sam będzie ekspertem. E, Jeżeli chcecie solo odcinek Maćka, napiszcie leć solo Maciek. Dziękujemy za uwagę, do usłyszenia następnym razem.